Cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Laura i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I chcecie zobaczyć, co dzisiaj mam? I raz, dwa, trzy, trzy, trzy. Voila. Nela mała reporterka. Mam więcej takich. Bardzo się ciekawy. I zobaczcie, teraz pojedziemy do Egiptu. Tylko który to był rozdział? Właśnie tutaj mam spis rozdziałów. Jeżeli za cicho mówię, to piszcie w komentarzach. I zostawcie pod tym filmikiem łapkę w górę i subskrypcję, który jest tam na dole w przycisku. A ten, kto dotrwał do tego momentu, niech napisze arbuz Fruit Ninja. Jest też taka gra. Nie polecam wam jej, trochę mi była nudna, gdy ją zainstalowałam. Dobrze. Gdzie to było? Mieszkańcy nocne nurkowanie chyba. Nie, to było Diugoń, czyli uśmiechnięta morska krowa. Okej, lecimy na drugi rozdział. Nie wiem, czy to będzie w Egipcie. O, tu jest Egipt. A. O, właśnie, chciałam wam takie coś pokazać. Zobaczcie, co to jest. A wiesz, że nie tylko jest nazywany w morzu krową? Diugoń, czyli uśmiechnięta morska krowa. Zobaczcie sobie. Jeżeli się ciekawicie Nelą małą reporterką i macie jakieś części z Nelly, no to napiszcie. Ja mam aż 6. Dobrze. Teraz zobaczcie. Ryba krowa. Narysowałam ją, zobacz. Teraz dowiecie się ważnych informacji o tej rybie. Nie ma kolca jadowego, nie gryzie, nie szczypie, nie ma ostrego kolca przy ogonie i nie parzy. Dobrze. Dla ludzi jest bezpieczna. Gdzie występuje? Na rafie kolorowej, w piasku i też w głębinach. Ubarwienie nie kamufluje się. Tryb życia tylko w spotykany dzień. Dobrze. Teraz zobaczcie tą sobie mapkę.
Tu jest Egipt. O właśnie, my jesteśmy chyba teraz... My jesteśmy w Kair. Nie wiem, jak to się czyta, powiedzcie mi. I sorry, że nie znaczy, że pokazuję palcem, ale wiecie. Tu jest Morze Czerwone. Tu żyją diugonie. O! Tutaj, tu jest Morze Czerwone, a Kair jest tu. A tutaj Morze Śródziemne. Dobrze, jeżeli coś jeszcze chcecie zobaczyć z tej książki, napiszcie w komentarzu. I pa pa!